Hehe, siemanko wszystkim, z tej strony Kostekk, ze mną jest InYöurFace.
Siemano.
I Halt.
Yo.
I kurde, gramy w Lola. Namówili mnie dziadygi jedne.
Tu?
Nie chodźcie górą.
Okej, gramy przeciwko Danowi, Jacusiowi i Xorvie. Kurde, nigdy z nimi nie nagrywałem. Oprócz Dana.
Dobra, chodźcie.
O.
Ogar dziobaka.
Dobra, ci.
jeden dziesięć tutaj idziemy. Kostekk, jakiego skilla najpierw wziąłeś?
Q.
No i dobrze.
Oh yeah.
Jest oni pewnie na bota teraz.
No czekaj.
Tro, tros.
Śmignęli.
Jak tu ich nie będzie, to kampimy w tych krzakach. Dobra, chodźcie.
Pojawiły się stwory.
Chodźcie.
O, stary. Dobra, wbijamy.
Ale pójdzie.
Ja odpalam stuna już. Jest gites.
No i nice.
Nice, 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 nice.
Ja cofam.
Dobra, uwaga. Uwaga, bo tu mało idzie.
O, ten feeder dużo nie zrobi.
Dobra, cofaj się. Kostekk iść na górę. Last hituj miniony. I uważaj, żeby cię nie zabili.
O, jest tam ktoś na górze.
O, Daniel.
Dobra, to ja idę na sztylmycha.
<laughs> Ale noob.
Lol.
Uhuhu.
Kostuch, co ty tam robisz?
Nie wiem, nie wiem, co mam robić.
<laughs> Ty idź na dół do Grześka.
Dobra. Na dół teraz mi to mówisz.
Przed grą ci mówiliśmy.
No kurde.
Dobra, Kostekk, wyjdź tamtędy.
Czekaj, bo tu Dan jest.
Ej, nie bij go, nie bij. Cofnij, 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 cofnij.
Cofaj, bo dan nie ma...
Tutaj do mnie, do mnie. Do mnie idź. Tędy.
No kurde.
Ej, chodź tu, my. Pomoc, pomoc.
Ty, bo tutaj jest Jacuś.
Idę.
Co on użył, że nic mu nie robię? Cheater.
Dobra, ja mam plusa już.
Forfeiter. Forfeiter.
Cofaj, cofaj, Kostuch.
Ołtarze odblokują się za trzydzieści sekund.
Chodźcie może tu krzaki.
Ej, chłopaki, idźcie tu.
Ej. Dawajcie go.
Plecy Jacuś.
Daniela zostawiamy. Dobra, ja go dogonię zaraz.
Mały idzie. Tak, Ksor Xorvia to mały.
Mam go. Dobra, zostawcie go.
Ołtarze zostały odblokowane.
Jacuś tu jest gdzieś. Patrz, jak się kurde na mnie rzucił.
Dawajcie go.
Cofać, cofać, wieża.
No nie!
Kostekk, cofnij się.
Siś.
Ej. A co jak pójdę tędy?
Ej, leczę się tutaj w bazie, jak se powrócę. Czy nie?
Nie.
Czyli tak jak na Aramie.
O.
Dobra, mam pierwszy level. Ja czekam, czekam.
Ej, dobra, cofaj, cofaj Kostuch, cofnij się.
Kostek, Kostek, ty się cofnij, ty się cofnij.
Zre- Zrecalluj się. No co ten minion, no?
Dobra, ja biorę...
Ja biorę tamtego altarka. Kostek, cofnij się już. W tych krzakach się cofnij. <sighs>
Ej, co ty zrobiłeś, Bartek? Bo ja nie ogarniam trochę.
Tutaj przejmujemy altary, to nam coś tam dodaje, nie?
No, plus trzy złota za każdego zabitego minionka.
Premia do regeneracji many dziesięć premii do obrażeń i coś tam jeszcze.
Jak mamy dwa te altary, to mamy jeszcze tam zwiększony damage.
Ej, elo, uleczyłem się w bazie.
No.
No, to nie jest Aram.
No, przed chwilą mi mówiliście, że tak jak na Aramie.
Nie.
No, no się pytałem, czy się tutaj leczy.
Właśnie nie tak na
Mówiliście, że nie.
Dobra, mały mnie atakuje, ale spoko.
Cofaj, cofaj. Krze.
A i to kto jest na górze? Nie.
Kostek, nie biegaj za mną, nie?
Dobra, ja wolę z tobą. Ja tu zaraz ich zniszczę, zobacz.
Ale Kostek, ty musisz zbierać levela, tak? Idź pod wieżę, idź pod tą wieżę.
No muszę. Idę.
I bij miniony teraz.
Nie ma Daniela.
Dobra, ja sobie zbieram teraz kostur.
Kiedy będę mógł miecz kupić? Chcę miecz kupić. Ej, coś czuję, że oni mi tutaj niezłe plecy zaraz zrobią.
Ej, ej, ej. Kostek, idź na topa.
Ej, ty.
Czemu na topa?
No bo tam jest Daniel, on cię zachodzi.
Lol.
Widzisz? Chodź do mnie.
Idę na topa.
Dobra, robimy go. Mam go. On stuna. Bierzcie. Bierzcie tam, bierzcie małego, małego, małego.
Małego, kurde, ajajaj.
Nice. Chociaż szkoda, że Kostek wpadł.
No. Ty, ale Kostuch zabił kogoś.
No.
No.
Jacusia.
Koks!
Ej, dobra, mam tysiaka, co kupować?
Yy, kup ten pasek na życie. Co ci daje ten...
Pas giganta.
No, pas gigant.
A, okej. Kurde, ja tu gram od tygodnia, jeszcze nie ogarniam.
A ta, od tygodnia. Czy trzy dni?
No a nie?
Trzy dni? Cztery?
Trzy dni? Boju mało.
A przecież ty nie grasz tydzień.
Co jest dzisiaj? Środa.
Środa.
Nie wiem, wywalić.
Dan. <gasps> Dan, nie.
Dobra, mamy przewagę levela.
Dobra. Halt, pomogę ci.
Czekaj, czekaj.
O, o. Chyba padnę.
On już cię widział.
Pomóżcie mi, koledzy.
Zostaw go, zostaw go.
Sam go zostaw. Dobra, <laughs> uciekam. Ty, powiem, że bardzo fajny tryb gry.
No, zarąbisty.
No.
Ej, Kostek, czekaj.
Już, już, czekaj, czekaj. Jak będziecie gonił, to podejdź do mnie.
Co? Jaka bieda?
Kurde, nie gonicie.
I nie ma takiego kurwa.
Ej, idź do ciebie, Grzesiek.
No musisz zbierać levela, chodź tutaj.
Ej, nie, to tutaj O P S nie.
Ej, uważaj, zaczekaj tam w krzakach. Niech oni spuszują.
Ty nie widzę ich, kurde bela.
Nie, nie wychodź tam.
A tu wieża jest to w dupę.
Chodź tutaj szybko, tamtędy. Tu.
Idę, idę.
Kurde, już się zauważam, stój.
Chyba mnie widzieli.
No, na pewno. Dobra, bierzemy. Czekaj.
Co, coś, coś mnie tutaj uderzyło.
Weź tego plusa.
O, dobry plus.
No. Nie wiem, gdzie jest Danman.
Dużo masz życia?
Ej, chodź.
Nie ma, nie ma, a nie.
Chodź na Danmana, na Danmana.
Ja sztylmych.
Dobra, on się cofa.
Widział mnie? Kurde, widział.
Coś czuję, że się zaraz na mnie rzucą.
No i dobrze, ty.
Daniel chyba do was poszedł.
Bo to uważaj, Kostek.
Aha.
Chodź tu do mnie. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Dobra, daj spokój. Ciśniemy, ciśniemy.
Jak coś to... Jak wam
Nie, zostaw.
A kurde.
ucieknie na low H P, to powiedzcie.
Zostaw.
Nie? Bo mam ulti.
Już uciekam.
Jak coś. Może zaslipie.
A jak chcesz, to możesz bijać do nas.
No mogę iść.
Jest Jacuś!
Bijać.
Znów zabiłem.
O lol. Sorry.
No ale...
Nie do powstrzymania.
<coughs> Mały mnie pokonał.
Dobra. Nieważne.
Dobra, farmę sobie tu.
Kostek na, na... Jak masz mało zdrowia, to nawet się nie wbijaj.
Dobra.
To nie warto jest ginąć po prostu.
Coś kupić za sześćset siedemdziesiąt?
Mm, nie, na razie.
Coś tam możesz.
Ostrze, ostrze do rana kupiłem, walić.
A czekaj, co ty masz? Fajny miecz, co?
<laughs>
Najpierw skonsultuj może. Z farmaceutą.
Dobra, daję życiu, daję osiemdziesiąt, jest dobrze. I jeszcze atak, także nie jest źle.
A to się bierze na początek. To jest taki itemek początkowy, nie?
No, tu biłeś.
No, Kostek na tym polega tego. Yy, sorry, idziemy do ciebie.
<laughs> Nie trzeba.
Chodź. Trzeba.
Uwierz mi, że nie.
Chodź, chodź, chodź.
Weź.
Dobra, Dan tutaj pójdzie. Ej, Kostek, chodź tutaj do altarka.
E, czekaj, czekaj.
Bronić trzeba.
O, plusik jest, to sobie wezmę.
No to co weź.
E, ej, chodźcie, chodźcie, bo tu są wszyscy.
Cicho. Ej, on jest tutaj w krzakach?
Nie wiem.
Możliwe.
Kostek, widziałeś go?
Nie.
To nie.
Nie, nie ma.
Jest, jest, był.
Dominacja.
Stary.
Dwa trupy.
Ja nie, ja nie mogę już. Sorry, ale...
Trzy trupy.
Oj.
Ty kurde.
Unicestwieni.
A idziemy puszować na topa?
Mhm.
Wiecie, chyba nie mają... Chyba nie mają szans.
<laughs> Ale szczyl.
Też mi się tak coś wydaje.
Gwiazdki wam w dół. <coughs>
Kostek.
Ciśniemy, ciśniemy.
Bij. Dobra, wracaj. Byle pod wieżą ich nie bić. Oni będą mnie ścigać.
To się gdzieś schowam. Gdzie są krzaki?
Nie, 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 wracaj, wracaj, wracaj.
Tu są krzaki. Dobra.
Bo oni cię tutaj załapią zaraz.
Hmm, ta gra jest łatwa.
Może zostań na chwilę w tych krzakach, że mnie... O nie, oni tam są, dobra. To idź na dół, idź na dół.
Dobra, to pocze poczekam tu na ciebie.
Do, do Bartka.
Dobra.
Chodź, Kostuch.
Co sobie budować? Krwawe ostrze?
Tobie nie będę podpowiadał. Ty już dłużej grasz.
<laughs>
Kostkowi mogę, tobie nie.
Tak, tak.
No i ile ty już grasz w LoL'a?
No stary.
Może sporadycznie, ale długo.
No. Dobra.
Kurde.
O, mały. Dał mi stuna, o kurde. Ale zas.
To pusto. Pusto.
Niech mi się kuna ładuje.
Ale kostek spokojnie.
Ma multi.
<clears throat> Ej, weźcie go, weźcie go.
Dan na górze.
Kostek idź tam szybciej. Uważaj mało w tych krzakach.
Wiem. Kurde.
Czemu to coś cię goni? Ej, nie goni cię.
No bo to jest głupie.
<laughs>
Bo to gdzie poszło? Do...
Za kim to biegnie? Za Grześkiem. Czemu mnie teraz klepie?
Przeciwnik pokonany.
No nie, padłem.
Nice. Nie, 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 nie. Aj, sorry.
Dobrze.
Nice.
Złapałem się na asystę.
Bo stary, myślałem, że zginę. trzy zero osiem.
dwa, dwa, cztery. Ale dwa razy zabiłem.
Góra.
O. <laughs> Co nie? O.
Kurde. Help me, please.
No to wracaj się, wracaj. Wiesz co, możesz zostać w tych krzakach.
O Boże. A.
Bo my tu jest, jesteśmy. Oni tych minionów nie zabiją.
E, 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 coś bardzo brzydkiego mi tu piszą na filmiku, to bardzo nieładnie.
Co, ja napisałem tylko do kur. Bo on napisał coś o kurach.
Ej, chodź tutaj. Altar.
Co, Altar?
Przejęli nam altara.
Dostał pół H P z ulti.
Dawaj się Daniela, Daniela. Nice.
No i gicior.
Kostek, uważaj.
Xorvia, Xorvia.
Bug.
Dobra, to mały. Nie, on ma całe życie, to nie.
No, małego we dwóch zjedziemy, na lajcie.
Kostek. Nie, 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 nie. Lepiej nie ryzykować.
Nie, wcale.
Jak nie?
Czym ty tu chcesz ryzykować?
Dobra, możemy. Danmana, Danmana. Nice.
Hm, wszystkie fragi zgarniam. Taki fajny jest ten doskok.
Nie no, ja mam trzy, stary.
No, wieżę ciśniemy już do końca. <laughs> Nawet wieżę zniszczył. Kurde.
Koks!
Ej, dawajcie może na górę.
Nie, tam tu puszczam.
Dawaj tutaj, już skończymy to zaraz.
Co skończymy?
Ja to proponuję jakoś składy zmienić, bo...
Odcinek też musi. Ej, to zaraz następny odcinek leci.
Ta, następny odcinek.
No stary.
Nie, nie!
Spoko.
Co nie?
Ja wiem gdzie.
Kostek tam cię zaraz będzie biło ten.
Cofnij się, cofnij.
Takie coś.
Dobra, już uciekam.
Takie coś, co cię zjedzie na w sekundę.
Stary, nie denerwuj mnie.
Już spokojnie. Inhibitor. A ja coś to gdzie się podział, kurde? Tam ciśnie nas na górze.
Oni będą nas harasować tutaj. Kostek, cofnij się.
O ty kurde! No i
Kostek.
Piłem.
to ca cały kostek wbija się na pały.
No i kupuję miecze, bo są fajne.
No mam, mam półtora tysia, to zaraz coś kupię.
To nie miecz.
Złóż kostek, słoneczna peleryna.
Wiesz co, może ja go zastunuję zaraz.
Ja i tak nie mam za bardzo ten jakby za...
Tak, dobra, dobra.
O Boże, in your face dwanaście jeden.
No nie? Jestem fiderem.
Feeder master. E, dobra, ja się was nie słucham, ja se tu coś kupię.
Nice.
Dobra.
<laughs> A, co se kupić?
Ha!
O, to, fajny miecz.
Bez jaj, oni się próbują bronić, czy co?
Dobra.
Ej, ty, bo nam topa cisną bronić tutaj, czy co?
Broń, broń.
No broń, ty zostań tam.
Nasze czyny kształtują przyszłość.
Dobra, ja się tutaj nie będę pchał na hamę.
Zgadnijcie, co kupiłem.
Miecz.
Fajny miecz.
Wie. A?
Ale dobry miecz kupiłeś.
Kawum.
Ja altarka przyjmuję.
Kawu miecz.
Zaraz tutaj na mnie Daniel wyleci, ale dobra. Nie.
Jacuś.
On to jest swój.
Hm.
Co?
No, wszyscy są tam, to ja se górą pójdę.
Chodźcie tutaj w krzaki.
Wszyscy?
No, stary, przecież ich zrobimy.
<laughs> Zaraz zmieniamy składy, oczywiście.
Ja to proponuję, żebym ja był z Kostkiem i z Danem.
No, sądzę, że tak by było lepiej.
Tak chyba będzie naj, najbardziej wyrównane.
Ale to wrzucę, to będzie odcinek.
Kurde.
Jest, K S. Tak jest. Czuję tą moc. Lol, Damian.
Co zrobił?
Uciekł, ale się wrócił, nie? Mogłem wcześniej zacząć E, ale już nie będę.
Dawaj, dawaj, puszujemy.
Spoko. Ej, możemy zrobić małego.
Ciśniemy. Dawajcie, dawajcie. Kurde, klepią stworki, to też poklepię.
Laga to on miał. No ja.
Jest! Tylko jego zabijam.
Dawajcie.
Kostek mistrz, Kostek mistrz. Ej.
Serio? Już kończymy?
Pa patrz na to.
Aha, mały. Bez jej. <laughs> No nie no, pięć jeden cztery, no.
No nie!
Dobra, nie wiem, ja, ja to kończę.
Błagam.
No!
Ale zlamiłem.
G G W P.
Biłem małego na respie, zostało mu chyba dwa.
pięć jeden cztery.
Dobra, ty wznowiłem. Dobra, to by było na tyle, walić, nie dodajemy ich do konfy. <laughs> Czekaj, kto się pożegnał? Eee, Jacuś bardzo ładnie się pożegnał. <coughs> Bo, bo będzie na y ty.
Szczal.
Dobra, to by było na tyle. Jakie staty? cztery trzy siedem. InYöurFace Cheater czternaście jeden siedem. Było bardzo ładnie. Dobra, to by było na tyle. Chcecie więcej Lola? Piszcie komentarze. Tak.
Łapki w górę.
Tak, a, ta, a, a tam będzie nie, bo będzie cool feederem.
I tak będzie więcej.
<coughs> Dob-
Tak będzie więcej Lola. Ty tutaj, Kostek, nie masz nic do gadania.
Dobra. Trzymajcie się wszyscy, na razie.
Yo.
Yo.